Cześć, zapraszam Was na kolejne spotkanie z magią Excela i od razu może na początku wyjaśnię, skąd taki tajemniczy tytuł Excel nie tylko dla fryzjera. Otóż pomysłodawcą tego dzisiejszego odcinka był Piotr z Nysy. Piotrze, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam z Lublina. No właśnie, Piotr do mnie napisał z takim zapytaniem, czy można w Excelu zrobić coś na zasadzie właśnie grafiku do takiej zarządzania zakładem fryzjerskim, ale żeby to był taki bardziej rozbudowany grafik, w którym będzie można podejrzeć historię wizyt, będzie kartoteka klientów, no i w ogóle jak ten proces zautomatyzować. Czy da się to zrobić? Oczywiście da się zrobić, no ale właśnie, zawsze jest jakieś ale. I też od razu na początku powiem, dlaczego postanowiłem zająć się tym tematem. Otóż w praktyce na co dzień spotykam się z tego typu problemami w firmach i to nie jest odosobniony przypadek. I tutaj najczęściej właśnie napotykamy na schody, jest bardzo dużo problemów. Otóż chcemy rozwiązać jakieś zagadnienie biznesowe. Zazwyczaj ono się wiąże z tym, że chcemy uprościć jakiś proces i zaczynamy tworzyć rozwiązanie w Excelu. No i teraz bardzo dużo zależy od tego, jak podejdziemy do tematu, jaką mamy wiedzę, jaką zastosujemy koncepcję. Od tego będzie zależało, czy to nasze rozwiązanie będzie skuteczne. I dzisiaj będę chciał powiedzieć, jak to zrobić. Od razu może też wyjaśnię, że nie będzie to gotowy, finalny produkt, gotowy program, dlatego że to wymaga znacznie większej pracy. Zrobiłem tutaj kilka takich wstępnych rozwiązań po to, żeby pokazać, jakie są możliwości. Jeżeli szukasz ciekawych inspiracji, to zapraszam na <laughs> dzisiejszy odcinek. Jak będzie wyglądało dzisiejsze wyzwanie? Otóż będziemy chcieli zrobić grafik pracy dla zakładu fryzjerskiego. Z tego, co tutaj uzyskałem takie wytyczne, to chcemy zrobić taki grafik, w którym będziemy mieli rozpisane godziny. I tutaj akurat są godziny w takich odstępach, odcinkach co pół godziny. I też mamy podział danego dnia na trzy jakby części. Podejrzewam, że to są chyba fotele, czyli mamy na przykład do dyspozycji trzy fotele ABC. I to ma być zrobiony też, co ważne, grafik na tydzień. No i tak po kolei postaram się Wam też przybliżyć, jak często widzę rozwiązania tego typu, jakie są stosowane techniki, no i co można tutaj usprawnić, co można zrobić. Zacznijmy może od tego, jak w ogóle zacząć, jak w ogóle podejść do budowy takiego grafiku. Bardzo ważna rzecz to przede wszystkim, jeżeli kiedykolwiek usprawniamy jakiś proces, to właśnie w tym słowie proces tkwi cały sekret. Skupmy się na procesie, jak to ma wyglądać, to jest jedna rzecz i bardzo ważna rzecz, druga rzecz, jaki jest cel, czyli co my chcemy uzyskać, dlatego że jeżeli nie wiemy, jaki jest cel, to my się skupiamy na technice, na jakichś tam formułach, funkcjach i tak dalej. A tak a propos formuł, to bardzo często spotykam się z takim pytaniem, jaka jest formuła, żeby coś tam, coś tam. No to zobaczycie dzisiaj, że będzie bardzo mało formuł, tak? W docelowym rozwiązaniu właściwie w ogóle nie będzie formuł.
I to jest właściwie <laughs> chyba jedyna słuszna odpowiedź. Ale wracając właśnie tutaj do tego tematu, proces to jest bardzo ważna rzecz. I druga sprawa to cel. I tutaj właśnie cel determinuje, słuchajcie, rozwiązanie w tym wypadku. Dlaczego? Ponieważ Piotr chce uzyskać coś takiego jak historię wizyt i też kartotekę klientów. Żeby to zrobić, to my będziemy musieli utworzyć coś takiego jak baza. I to jest rzecz kluczowa. Gdyby chodziło tylko o takie samo rozpisanie, wiecie, grafiku, no to tworzymy sobie układ jakiś tam taki, wiecie, graficzny, tak jak tutaj na przykład. Zaraz będziemy to omawiali. No i tyle, tak? Czyli mamy, można powiedzieć, taką trochę elektroniczną, sportową wersję zeszytu. No, może mieć swoje wady i zalety, ale nie uzyskamy takiej rzeczy właśnie jak historia wizyt. Więc po kolei pokażę Wam, jak można tutaj, jakie są w ogóle kierunki rozwoju. To też będzie taki materiał dzisiaj, który będę chciał Wam przekazać, jakie są fazy rozwoju właśnie pracy w Excelu, co można osiągać. No dobra, słuchajcie, jak ja bym podszedł do tego grafiku? Powiem Wam, jak sobie tutaj taki grafik tworzyłem. Na początku to robię sobie pewną strukturę, jak to ma wyglądać. Tutaj mam godziny. Jak te godziny sobie tutaj rozpisałem? Piszę sobie 9:00, czyli mam format godziny. Jeżeli mam tutaj odcinki 30-minutowe, to potem sobie piszę 9:30 i zaznaczam te dwie komórki i teraz robię wypełnianie błyskawiczne. No i teraz zobaczcie, już fajnie mam uzupełnione godziny, tak? Tak, żeby tutaj ręcznie takich godzin nie pisać. To jest jedna rzecz, także warto zrobić. Druga rzecz, ja zazwyczaj od razu jak pracuję, to na widoku wyłączam tutaj, nie pasek, linię siatki. One mi tutaj będą przeszkadzały, bo to będzie nieczytelne. I ustawiam sobie formatowanie tutaj tych komórek. Wewnątrz to są takie jaśniejsze kolory, na zewnątrz grubsze. Wprowadzam sobie numer, no właśnie, skoro to ma być poniedziałek, no to też tutaj sobie wprowadziłem formatowanie niestandardowe. Zobaczcie, DD, MMM i DDD, czyli mam dzień, miesiąc i dzień tygodnia. Mam poniedziałek, więc wiem, że mam do czynienia z poniedziałkiem. ABC. No i teraz wystarczy właściwie zrobić coś takiego. Ctrl C, kopiuję sobie, mam tutaj wtorek, zwiększam sobie na 13 i teraz robię tak, plus, tak, plus 1, czyli już mam wtorek. No i w ten sposób, słuchajcie, mogę sobie kopiować to dalej, tego nie muszę tutaj robić, bo na tym się nie będziemy skupiali. No i teraz, no właśnie, od czego tutaj zaczniemy? No właśnie, temat jest taki, w jaki sposób tutaj wpisywać te dane, żeby jakoś zaznaczać. No właśnie, ponieważ możemy, jak to bardzo często widzę, jak to jest robione. No mogę sobie napisać Tomek Zarzyka, tak? No ale to oznacza, że jestem na godzinę 9. Załóżmy, że ja mam półtorej godziny, no to możemy to zaznaczyć w ten sposób. Może moglibyśmy to skopiować w ten sposób, coś takiego, ale zobaczcie, że to jest takie wielokrotne powtarzanie. Nie jest tutaj do końca dobre. Można by jeszcze, czasami spotykam się z tym, że ktoś na przykład robi w ten sposób, że robi scalanie komórki, No potem można to sobie jeszcze wyrównać. Jeżeli dodamy zawijanie tekstu, no to możemy napisać, że telefon jakiś tam, tak? No i widzimy coś takiego. Z punktu widzenia takiej wizualizacji dla naszego oka to jest fajne, słuchajcie, ale dla komputera to jest totalny shit, <laughs> czyli po prostu niewiele z tego uzyskamy. Widać jest fajnie, ale tego typu scalenie komórek nie do końca będzie dobre. Także nie będziemy w ten sposób robili. Więc ja to sobie od razu, słuchajcie, tutaj to skasuję, tak żeby w ten sposób sobie nadpiszę. Pokażę może Wam rozwiązanie docelowe, w którym ja będę szedł. Otóż ja sobie wymyśliłem coś takiego, że będę wpisywał tutaj imię i nazwisko Tomasz Zarzyka. I teraz wykorzystamy taką fajną funkcję. Otóż, jeżeli na początku zaznaczę sobie trzy komórki, tak, i teraz zacznę pisać Tomasz Zarzyka, Zarzyka i teraz zrobię Ctrl Enter, to automatycznie ta wartość jest wprowadzana w trzech komórkach. Teraz zrobię drugą rzecz. Chciałbym zrobić coś takiego, żeby te powtarzające się frazy, nazwiska, żeby były wycienione. Będzie to wyglądało, zobaczcie, tak jak coś takiego tutaj, Dorota Jankowska, tak? I jak to zrobić? Możemy zrobić to w ten sposób, że wykorzystamy formatowanie warunkowe, czyli klikamy sobie zarządzaj regułami, nowa reguła, przejdźmy sobie tutaj, użyj formuły i teraz robię tak, zaznaczam sobie tutaj w ten sposób, że jeżeli ta komórka, czyli zaznaczam sobie pierwszą komórkę, czyli A23 i teraz zobaczcie, tu są znaki odwołania bezwzględnego, więc klikam F4, żeby znieść znaki dolara i robię tak, jeżeli E23 równa się i albo zaznaczycie to E22 i wtedy jeszcze raz F4 zniesiemy, czyli to jest taki warunek, że jeżeli wartość mojej komórki jest taka sama jak w wierszu poprzednim, to formatuję, robię sobie czcionkę, wybieram kolor i na przykład wybieram jakiś tam taki, wiecie, szary kolor w ten sposób, robię OK, robię OK, teraz robię i teraz robię zastosuj tutaj w ten sposób i zaznaczam sobie, no w tym wypadku ten zakres, który tutaj będę miał, całego tego takiego grafiku, robię zastosuj, OK. I teraz zobaczcie, czy nam tutaj to zadziałało. Coś nam nie zadziałało, zaraz sprawdzimy dlaczego, ponieważ już ten tutaj Tomasz Zarzyka powinien być innego formatu, więc jeszcze raz formatowanie warunkowe, zarządzaj regułami, zobaczmy, jest błąd, nie plus, tylko równa się, tak? I jeżeli E22 równa się, OK, zobaczcie, zastosuj, co się stało? I OK, tutaj robię zamknij. W tym momencie mam Tomasz Zarzyka, czyli gdybym sobie napisał tutaj Ania Kowalska, O właśnie, gdybym sobie napisał to w ten sposób, to mam czarne. Gdybym chciał to rozszerzyć, to co robię? Zaznaczam sobie obszar dłuższy, robię F2 i robię Ctrl Enter. I teraz automatycznie nam się rozpisuje. W ten sposób mogę wypełniać w grafiku i poszczególne kolejne linie są w innym kolorze, takim jaśniejszym, więc to jest łatwiejsze do wypełnienia. To jest jedna rzecz, która może być, którą wykorzystam. Teraz, jeżeli chcemy wykorzystać, no właśnie, tutaj Piotr też wspomniał o kartotece klientów, pokażę też na różne sposoby, jak to można rozwiązać. Otóż, jeżeli mamy dane osób, to możemy sobie założyć kartotekę. Ja na razie założyłem bardzo prostą tutaj taką tabelę. Ważna rzecz, załóżmy sobie to w postaci tabeli, tak? Czyli mamy tutaj format tabeli, widzimy projekt tabeli, ona się nazywa TB osoby. I teraz robimy rzecz następującą. Wykorzystujemy jeszcze funkcję sortuj, to jest bardzo fajna funkcja. I tutaj zwracamy wyniki posortowane. Zobaczcie, widzicie, mamy osoby, Agnieszka Kowalczyk, Andrzej Zieliński i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj możemy sobie zrobić też, o tak o, możemy sobie zrobić formatowanie, znaczy nie formatowanie, tylko poprawność danych, tak? Czyli wchodzimy sobie dane, wybierzemy tutaj poprawność danych i wybieramy listę. I teraz zobaczcie, jest ważna rzecz. Odwołanie jest tak, że odwołuję się do komórki tutaj D, tutaj jest akurat nie L, więc tu chyba gdzieś prawdopodobnie odwołałem się do innej komórki. To jest komórka, zaraz zobaczymy, skasuję sobie ją tutaj, bo to była skasowana. Robię to w ten sposób, że odwołuję się do pierwszej komórki tej funkcji rozlewającej i bardzo ważna rzecz. Na końcu podaję znak hash i robię OK. I teraz, zobaczcie, ja mogę sobie zrobić to w ten sposób. Jeżeli sobie rozwinę, to mam osoby, czyli mam ładnie posortowane, ale zwróćcie uwagę, z jakim tematem tutaj się spotkamy. Po pierwsze, te osoby są posortowane według imienia i nazwiska, więc jeżeli chcielibyśmy sortować po nazwisku, no powinniśmy odwrotnie zapisywać, przy czym no nie jest to po polskiemu, <laughs> czyli po polsku, tak? Po polsku powinno być Agnieszka Kowalczyk, a nie Kowalczyk Agnieszka. No ale wtedy nam jest trudniej sortować. Teraz zobaczcie, jeżeli ja bym miał takie formuły gdzieś w ten sposób, to tak samo mogę, słuchajcie, uzupełniać te dane, wykorzystując właśnie listę. I teraz zobaczcie, jest ciekawa rzecz, skrót. Alt i strzałeczka powoduje rozwinięcie. To jest jedna rzecz, ale jeszcze lepszą metodą jest wpisywanie, czyli ja napiszę sobie KOW. I teraz jeżeli mam KOW, to od razu program mi tutaj, jeżeli macie Office 365, będzie nam podpowiadał, że jest Agnieszka Kowalczyk albo Jan Kowalski, tak? I mogę sobie wybrać Jan Kowalski. Analogicznie, słuchajcie, to zadziała też w ten sposób, że jeżeli rozwinę sobie taką listę, teraz napiszę KOW, i zrobię, wybiorę Jan Kowalski i zatwierdzę Ctrl Enter, to też Jan Kowalski zostanie wcześniej w ten sposób wprowadzony. Czyli też moglibyśmy dokładnie taką samą metodę tutaj zastosować i wybierać tutaj osoby za pomocą tego typu listy. Ale ja pójdę nieco dalej, dlatego że powiem Wam, że tego typu rozwiązanie też do końca, ono usprawni nam tutaj proces, ponieważ już będziemy mogli te osoby wybierać z listy. No i to też było o tyle fajnie zadziałało, że gdybyśmy mieli Jan Kowalski, teraz sobie napiszemy do niego telefon jakiś tam, tak, w ten sposób, no to szukamy po Kowi, od razu wiemy, że to jest taki i taki numer telefonu. Też nam zadziała, tak? Czyli zobaczcie, że ja sobie wpiszę tutaj Kow, o i ok, już widzę, że mam Kowalski, mam jego numer, tak? Ale my pójdziemy sobie, słuchajcie, troszeczkę dalej. Otóż to, co ja bym generalnie zaproponował, powiem Wam, to ja bym generalnie poszedł w tym kierunku, żeby jednak tutaj pójść o krok dalej, wykorzystać VBA. Dlaczego? Jeżeli chcemy te dane zapisywać w postaci właśnie historii wizyt, no to niestety nie uda nam się zrobić tego właśnie w ten sposób takiego grafiku. Nawet gdybyśmy takie grafiki sobie, wiecie, tutaj tworzyli na przykład w oddzielnych arkuszach dla poszczególnych tygodni. Możemy, tak? Czy ja mógłbym sobie tutaj co? Skopiować, tutaj sobie jakiś tam, wiecie, dać tydzień na przykład, nie wiem, 48, tak? No i tworzę sobie takie oddzielne grafiki, też tak często wiele osób robi. No ale dalej mamy to zupełnie nie jest to niepowiązane. Te dane będzie bardzo ciężko potem zanalizować. Natomiast to, co możemy zrobić, to możemy zrobić całkowicie zmienić jakby koncepcję. Tutaj zwinę sobie może tą wstążeczkę. Dwa razy klikamy, ona sobie znika. Możemy całkowicie zmienić koncepcję i wykorzystać VBA. I pokażę Wam, jakie są możliwości, co możemy zrobić. Otóż, zobaczcie, wygląda bardzo podobnie ten grafik, tak jak poprzedni, ale tu już mam gotowe makra. I na przykład, jeżeli ja chcę sobie wpisać w poniedziałek od 12 tam do 13:30, zaznaczam taki obszar, to teraz klikam przycisk wybór klienta i teraz pojawia mi się cała lista i mogę sobie na przykład szukam KOW, KO i na przykład Natalia Kowal, czyli wybieram sobie tą osobę, widzę tutaj w formularzu tak, numer telefonu, maila, to jest dość też ciekawa rzecz i co ciekawe, jeszcze mogę sobie dodać notatkę, czyli na przykład strzyżenie i na przykład modelowanie. Nie znam się na tych, <laughs> tak od żony słyszę, jakie tam są różne operacje i zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli zrobię przypisz osobę, to te dane są od razu tutaj wprowadzone. Co ciekawe, zobaczcie, co się dzieje tutaj, kiedy sobie najeżdżam na tą osobę. No tutaj jeszcze tu się pojawia strzyżenie, modelowanie. I teraz na przykład mogę sobie, nie wiem, tutaj gdzieś wjechać. Wybór albo na przykład, no nie, Zamknij, wybiorę sobie na przykład gdzieś tutaj. Wybór klienta, niech to będzie Mariusz Nowicki, strzyżenie pilne, jakieś tam uwagi, tak? Robię przypisz osobę i teraz zobaczcie, jak tu jestem, to mi się pojawia u góry notatka strzyżenie pilne, a tutaj strzyżenie modelowanie. Dlaczego to jest istotne? Zwróćmy uwagę, że jak budujemy tego typu rozwiązania, to <laughs> głównym problemem jest to, że my tutaj mamy mało miejsca, czyli musimy zastosować takie triki, takie rozwiązania, żeby nie za bardzo nie zamydlić tego widoku, tak? Żeby widać prosto, dokładnie, czyli widzę od razu, gdzie ktoś zaczyna tutaj, tak, ile trwa, ale żebym też szybko mógł sobie przesunąć tutaj do góry i mam od razu, widzę, czego to dotyczy. Także to jest bardzo fajne rozwiązanie. Kolejny temat, żeby w ogóle to zautomatyzować, no to na przykład jeżeli tutaj takiego pana Mariusza chciałbym skasować, to robię usuń zapis. Zobaczcie, klik, klik, nie ma, tak? Czyli wprowadziłem, skasowałem. Teraz mogę sobie wybrać nowego klienta, inne jakieś tam uwagi, wybieram sobie osobę, przypisz osobę i ta osoba jest tu już tutaj wprowadzona. No właśnie, jak to zrobić? <laughs> Powiem może mniej więcej, jakie ja tutaj techniki zastosowałem. Nie będę w tym filmie tutaj tego tłumaczył, ponieważ to jest temat znacznie, znacznie szerszy. Generalnie polega to na tym, że stosuję tutaj formularze, ale tak naprawdę nie technika jest tutaj najistotniejsza. Chodzi tutaj o pewną koncepcję i powiem Wam, jak to jest zrobione. Dla mnie ta część, w ogóle o ten arkusz 1, to jest coś, co ja nazywam formularzem. Tak, tutaj. Ja tutaj wpisuję te dane, zmieniam te dane, natomiast wszystko to, co ja robię, jest odnotowywane w takim arkuszu, co się nazywa baza. I zobaczcie, jak ja dodaję osobę, to do arkusza baza są wprowadzane. Jest numerowany zapis, kto, jakiego dnia, od jakiej godziny zaczyna, do jakiej godziny kończy, na jakiej zmianie A, B lub C, jest notatka i czy jest deleted. Dlaczego? Deleted to znaczy, że ja był zapis, ale ja go skasowałem. I na tym polega główna, można powiedzieć, tajemnica budowy skutecznych rozwiązań w Excelu. Jeżeli potrafimy dane z tabelki przekształcić na strukturę bazy, to jest bardzo istotna rzecz. Najczęściej właśnie wycinamy się na tym, że my cały czas próbujemy pracować na tego typu danych. Coś tutaj robimy, dodajemy tysiące formuł, to się wszystko potem, wiecie, gdzieś nam zawiesza. A tu chodzi o to, żeby zrobić taką koncepcję, która będzie właśnie oparta na metodzie, tak żeby te dane były wpisane do tabeli. Dlaczego? Zobaczcie. To, co Piotr chciał uzyskać, jeżeli ja mam tego typu dane, tak, no to ja już mogę sobie bardzo szybko na przykład zrobić tabelę przestawną tutaj, Wstawiam sobie tabelę przestawną i dokładnie mam na przykład wykaz, kto o której godzinie na dany dzień będzie. Mogę sobie na przykład połączyć to z tabelą osób. No właśnie, jeszcze jak jest tabela osób zrobiona? Zobaczcie, że tu są dane, czyli tabela, nie, tabela baza osoby. I to jest tak, name, czyli imię, mam też ID person, czyli indeksuję sobie te osoby, mam numer telefonu, mail, płeć, jeżeli chcę na przykład analizować, no właśnie, czy jest osoba aktywna, możecie wprowadzić takie pole, ponieważ jeżeli już na przykład ktoś nie będzie naszym klientem, to możemy sobie oznaczyć, że ta osoba jest nieaktywna. I teraz jeżeli my w ten sposób dokonamy zapisu tutaj w taki sposób, to na podstawie takich danych ja te dane mogę analizować w postaci tabeli przestawnej. No bo zobaczcie, jeżeli ja sobie zrobię teraz tylko szybką tabelę przestawną, tak zupełnie bez żadnych tam ceregieli, no to zobaczcie, że mogę sobie dać, tutaj sobie zniknę, żebym nie przeszkadzał, czyli mogę sobie dać dane datę i mogę od razu mieć nazwisko, tak? Czyli od razu widzę i mogę sobie dać godzina od tutaj, tak? I na przykład damy sobie tutaj, to jest liczba, to trzeba sobie zmienić na, może to być minimum, tutaj OK, tylko format liczby zmieńmy na czas 13:30 i od razu tutaj, od razu widzę, że tutaj taki rozkład, potem sobie możemy dać fragmentatory na datę i tak dalej. A tak przy okazji możemy sobie, zobaczcie, jeszcze tutaj to posortować, ponieważ te osoby możemy sobie sortować według opcji sortowania i dać malejąco według godzina od i teraz, aha, tutaj musiał być rosnąco raczej, tak? Czyli jeszcze raz sortuj, opcji, więcej opcji sortowania i będzie malejąco, nie, rosnąco tutaj. I teraz mam dobrze. I teraz dokładnie widzę, że jest 12, 14, tak? Na 28 mam na godzinę 11. I w ten sposób mogę sobie analizować. Także w takim układzie rozbudowanym można to zrobić w ten sposób, że ja w ogóle, jeżeli wybieram daną osobę, czyli tak jak na przykład gdzieś tutaj, to od razu na przykład program mógłby mi podpowiadać, kiedy ostatnio dany klient był właśnie tutaj w naszym zakładzie. Także to jest wiele ciekawych takich elementów można dodawać. I to jest właśnie odpowiedź na to, jak można rozwinąć aplikację. Czyli pierwsza rzecz to jest to, że możemy to robić w taki dość prosty sposób, budując grafiki właśnie takie graficzne.
Ale tutaj niestety, jeżeli nie zastosujemy VBA, będzie nam bardzo ciężko pójść dalej. Więc drugi taki milowy krok to będzie VBA, czyli kiedy zbudujemy taką aplikację z wykorzystaniem między innymi właśnie formularzy, gdzie wybierając daną osobę, dane makro robi cały szereg operacji i mamy ten cały proces zautomatyzowany. Potem w ogóle tutaj idziemy generalnie w kierunku zautomatyzowania wszystkich kolejnych czynności. Ja bym na przykład tutaj poszedł w ten sposób, że zmieniając sobie na przykład datę danego tygodnia, to program automatycznie by mi tutaj wypełniał te dane, pobierałby te dane sobie stąd z bazy. Też tak można jak najbardziej tutaj zrobić. No oczywiście tu mam ten usuwanie zapisów i tak dalej. Tutaj właśnie mam jeszcze tutaj podpowiedzi właśnie tych notatek. To wszystko też jest robione za pomocą makra. I to jest, można powiedzieć, taki już level, można powiedzieć, no nazwijmy go profesjonalny, natomiast gdybyśmy chcieli to zrobić jeszcze lepiej, ja bym to powiedział na takim poziomie mistrzowskim, to robimy to w ten sposób, że to, co tutaj robimy, robimy sobie to w Excelu, tak? Ale dane, czyli na przykład to, co tutaj trafia do bazy, tak? Tu mam w arkuszu baza, nie trafia do arkusza baza, tylko leci sobie do bazy SQL-a, czyli do profesjonalnej bazy. Teraz co ciekawe, taką bazę możemy sobie wrzucić do chmury. No i teraz tego typu rozwiązanie może działać w ten sposób, że ja sobie siedzę w domu, jestem właścicielem takiego zakładu, ktoś w zakładzie uzupełnia te dane i ja w domu też to widzę. No i to już jest taki najwyższy poziom tego typu rozwiązań. Więc żeby to podsumować, cały ten dzisiejszy wywód, to chciałem pokazać, że mogą być bardzo różne metody rozwiązywania problemów. Moim zdaniem ważnym aspektem jest to, żeby wiedzieć, jaki chcemy cel uzyskać i dwa, żebyśmy byli świadomi, jakie są możliwości. Najczęstszym problemem, z którym ja spotykam się na co dzień w firmach, jest to, że próbujemy tworzyć takie grafiki właśnie w takiej postaci statycznej, dodając tu właśnie bardzo dużo formuł. Unikamy VBA i to jest automatycznie zamykamy sobie drogę na całą automatyzację tych procesów. Więc warto wiedzieć, że są takie rzeczy jak VBA i teraz no właśnie pytanie. Są jakby dwie drogi rozwoju. Jeżeli jestem analitykiem albo powiedzmy jestem osobą, która no, ma do czynienia z Excelem, chce się rozwijać, to jak najbardziej polecam naukę VBA, budowę tego typu aplikacji. Natomiast jeżeli nie mam na to czasu, nie mam na to ochoty, to nie jest mój, można powiedzieć, takie główne zadanie, to pozostaje decyzja, czy pozostać przy takich bardzo prostych rozwiązań Excelowych, czy też zatrudnić osobę, firmę, która coś takiego dla nas zrobi, tak? Ja też bym tutaj przestrzegał przed tym, że często się łudzimy, że coś takiego można zrobić samemu.
Niestety powiem, że nie jest to takie proste. Jeżeli tego kiedyś, znaczy wcześniej tego nie robiliśmy, naprawdę można tutaj popełnić szereg błędów albo w ogóle gdzieś tam się zapędzić w taki ślepy róg. Więc ja uważam, że jeżeli już robimy rozwiązania biznesowe, to warto spojrzeć z szerszej perspektywy, jakie są możliwości i dobrać odpowiednią technologię. Tu też od razu zaznaczę, że należy też rozważyć, czy w ogóle iść w Excela, tak? Czy w tym konkretnym przypadku, czy Excel będzie dobrym rozwiązaniem. I z mojego doświadczenia mogę powiedzieć tylko tyle, że ja osobiście Excela stosuję wszędzie tam, gdzie nie mogę dostać na przykład rozwiązania, które jest skrojone pod moje potrzeby. Czyli nie, jeżeli jest na rynku jakieś rozwiązanie, tutaj naprawdę w tym wypadku, przy tym dzisiejszym case'ie, to tak naprawdę mówimy o swoistego rodzaju CRM-ie. Tak? Jeżeli na rynku byłby CRM, który na przykład spełni te oczekiwania, które ja chciałbym tutaj uzyskać, to okej, ja bym poszedł w tym kierunku. Warto wdrożyć takie rozwiązanie. Oczywiście wszystko wiecie, jeszcze zależy od tego, ile to wszystko kosztuje, tak? Bo to jest jeszcze odrębny temat, ale wybór Excela na przykład tylko dlatego, że ktoś podchodzi z takim założeniem, bo on nic nie kosztuje, tak? Bo już go mam, to to jest troszkę błędne, ponieważ to jest tylko narzędzie. Więc tak czy inaczej trzeba coś zainwestować. Pytanie, ile trzeba zainwestować, żeby zrobić fajne, ciekawe rozwiązanie właśnie w Excelu z pomocą VBA, czy też kupić gotowe rozwiązania. Więc jakby reasumując, warto wiedzieć jest, jakie są możliwości, co możemy zrobić w Excelu. Naprawdę można tu zrobić bardzo dużo. Ja zachęcam, dzisiaj na tym przykładzie chciałem pokazać, że nawet taki teoretycznie prosta rzecz jak grafik. Takie grafiki bardzo często występują na przykład w zarządzaniu w firmach w produkcji. I tego typu rzeczy naprawdę bardzo skutecznie można rozwiązywać za pomocą Excela, ale pod warunkiem, że zastosujemy tutaj odpowiednie koncepcje właśnie oparte na takich strukturach tabelarycznych, strukturach bazodanowych. Mam nadzieję, że Wam nie zamieszałem. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, postaram się poprawić, ale też chciałem Wam pokazać jakby różne koncepcje, różne drogi podejścia do rozwiązywania tego typu problemów. Dzięki za dzisiaj i mam nadzieję, że będziecie ze mną także w następnych odcinkach. Pozdrawiam, Tomek.